Rozpacz.
This is a certified hood classic.
Był dzień jak każdy inny. Chłopak o imieniu Adam był w kawiarni sam i czytał książkę. W pewnej chwili zauważył piękną dziewczynę. Nie czekając ani chwili dłużej, poszedł za nią. Spytał o imię i numer telefonu. Imię miała Alicja, lat osiemnaście. Była podekscytowana, bo również nie miała nikogo. Podała mu numer i poszła dalej. Następnego dnia Adam zadzwonił do niej z pytaniem.
W pani domu jest bomba.
What the dog doing?
Zgodziła się. Tego dnia była najszczęśliwszą osobą. Spotkali się w tej samej kawiarni co poprzedniego dnia. Rozmawiali do późna. Wieczorem, gdy Adam odwiózł Alicję do domu, spytał się, czy zostanie jego dziewczyną. Zarumieniła się i krzyknęła. Przytulili się mocno na pożegnanie i rozeszli się. Rankiem Alicja ze zdumieniem zadzwoniła do Adama.
Twoja stara.
Nie odbierał. Za szóstym razem dodzwoniła się, ale było słychać tylko płacz, śmiech i głośny oddech zmęczenia.
Zapierdala.
Z niepokojem spytała, czy ktoś ją słyszy.
もしもし。
Dziwny szept powtarzał ciągle. Sześć, sześć, osiem, siedem. Przestraszona Alicja pobiegła do domu Adama. Otworzył i spytał, co się stało. Powiedziała mu wszystko, co usłyszała. A z tego powodu, że była późna godzina, posłał jej łóżko i poszedł spać razem z nią. Rano, gdy Alicja wstała, czuła ból na lewym nadgarstku. Spojrzała na nadgarstek i zobaczyła napis. Przestraszona zaczęła się rozglądać po domu Adama. Jedyne, co znalazła, to stare papiery i list od znajomego, na którym było napisane.
Dawaj ta zajebiemy zielonego ufoluda.
Gdzie się wyrywasz, jebany chuju?
Przeczytała to na głos, po czym do domu weszła policja, informując, że Adam został zastrzelony i chcą przeszukać dom.
Policja sto procent.
Rozpaczona Alicja błąkała się po ulicy, zastanawiając się, co się stało. Myśląc o tym, przechodziło jej przez głowę mnóstwo myśli. Jedna z nich była dla niej idealna.
You've got mail.
Gdy wróciła do domu, ucałowała mamę. Zeszła do piwnicy, sięgnęła po sznur leżący na ziemi i zakończyła swoje żywocie.
Oh my God, bro.